Jeśli uważasz, że mnie nie potrzebujesz, możesz opuścić ten film teraz. Ale jeśli w twoim sercu jest choć odrobina miłości do mnie, proszę, zostań na kilka minut. Może jesteś na mnie zraniony, może czujesz, że się oddaliłem, ale prawda jest taka, że nigdy cię nie opuściłem. Dziś w końcu udało mi się znaleźć chwilę, aby do ciebie przemówić i to jest bardzo ważne. Od kilku dni próbuję dotrzeć do twojego serca, ale ignorujesz moje znaki. Teraz proszę, nie opuszczaj tego filmu, zanim nie usłyszysz, co mam do powiedzenia, bo jeśli odejdziesz, nie będę mógł ci pomóc. Przerywam twój dzień, ponieważ muszę cię ostrzec. Ktoś działa przeciwko tobie. Tak, siła, która zazdrości twojego życia i chce odebrać ci coś, co kochasz głęboko. Zostań ze mną do końca, ponieważ razem znajdziemy rozwiązanie. A jeśli ta wiadomość już cię poruszyła, zostaw swoje imię w komentarzach, abym wiedział, że mnie usłyszałeś. Polub ten film i zaobserwuj ten profil, bo mam jeszcze wiele do przekazania.